No pedałuj, wiosłuj!
No wiosłuj.
No nie napierdalaj tego spacji, kurwa, tak, bo nie dopłyniemy nigdy.
No ale no to...
No klikasz raz, dwa, raz, dwa, no.
Ale ostry edging, kurwa!
O kurwa, leci!
O, dawaj od razu!
Dawaj, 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 dawaj.
Kurwa!
Nie, nie no kurwa.
Nie! Kurwa!
Nie, kurwa, po chuj to klikasz. Dobra, idziemy na środek i się zatrzymujemy, dawaj.
Stój, łódeczko! Teraz.
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa, nie.
Kurwa, spadniemy.
Oj. Dobra.
Teraz!
I teraz obrocik robimy tu. Trochę do przodu.
Teraz? Teraz, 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 teraz.
O kurwa, stój!
Ej, co to
<laughs> Nie.
co ty tak nagle wypierdoliłeś?
No żebyśmy to zdążyli, zobacz jakie to jest szybkie.
Kurwa. No, oni, to było, że walisz dzidę ultra, kurwa, szybko ten. O kurwa, <laughs> nawet jest...
Oj, oj, oj. Czekaj, bo mam jakąś playlistę do odpalenia na YouTubie.
Dzida?
Ta! Ja pierdolę, co to jest? Nie, to ty... O, kurwa, szybko! Ja pierdolę, checkpoint!
O kurwa! Jest, kurwa!
Dobra.
Wiosły 5000 razy.
To też to dostałem. Dobra, dawaj na pełnej. Jesteśmy ekspertami. Do lewej, do lewej. Przyspiesz, przyspiesz! Oj! Ja pierdolę. No, kurwa, się pojawił nagle. Czekaj, mam jakąś playlistę. Co to jest za playlista? Muzyka wyścigowa?
<laughs>
O kurwa, czekaj.
To jest proste, to jest proste.
Tutaj tak. Kurwa, ale nuta. Ale tu wjeżdża z oporem, tak jak ta łódka, kurwa, w te kłody. Oj!
Dawaj, dawaj. O kurwa, co?
O ja pierdolę, to na czas. O kurwa. Nie.
Wolniej, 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 wolniej.
Za szybko.
Wolniej, wolniej, spokój, spokój, spokój.
Nie mogę, nie mogę.
Spokój, spokój. Spokój, spokój. Wyceluj, wyceluj. Kurwa.
Czekaj.
Dawaj, dawaj.
Oj, nie. Czekaj.
Teraz. Oj.
Że spowolnij, czekaj.
Ale
To trzeba przebiec.
Spowolnię. Ta.
Jak pierwszy, to trzeba... Przed trzecim się trzeba zatrzymać po prostu.
Nie, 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 nie.
Aha. Na raz?
Bo... Tak, tak.
Dawaj. O kurwa.
No.
O ja pierdolę, co? Oj.
<laughs> Zamknij mordę.
Pedałuj, pedałuj, pedałuj. Wiosłuj, wiosłuj, no co ty robisz?
O kurwa, aj kurwa!
Ja takiej muzy słucham w aucie. Prawidłowo, my na łódce. O kurwa.
O kurwa.
Tu nie można na raz. Czekaj, jak to działa? Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, obróć.
Czekaj. Kurwa, nie wiem, jak to działa.
No i teraz jak się wysuną.
Stój, stój, stój.
No podpłyńmy na blisko, na blisko. Czekaj, nie, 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 kurwa!
No kurwa, no co na blisko? No już mogliśmy na raz.
No to może byś powiedział, kurwa, nie czytam ci w myślach przecież, kurwa.
To za dużo, kurwa. Ale nuta.
Kurwa.
Aj nie.
Co?
O kurwa, no.
Nie, no kurwa. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, ty poczekaj, ja dzidę wypier... Poczekaj, stop, czekaj. Czekaj, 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 no czekaj, czekaj, czekaj.
No nie mogę, nie mogę.
Kurwa, ale kery.
Czekaj. Dawaj, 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 dawaj. Co ty robisz?
Nie, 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 nie. Nie!
Kurwa! Dobra, czekaj. Powoli. Czekaj.
Nie zaraz.
Teraz.
Teraz.
I teraz tu się zatrzymujemy.
Dawaj, podpłyń trochę.
Dawaj. Nie.
Czekaj, nie, nie.
Dawaj.
Teraz.
I tu stop.
Stop.
Czekaj, stop, stop. Teraz.
Teraz.
Uuu. Dobra, co tu? O kurwa, co?
Co?
O, Aha, to trzeba zapamiętać, ty.
W lewo? W lewo?
Tu gdzieś.
W prawo? W prawo.
To trzeba zapamiętać.
Tutaj podjeżdżamy do końca tej... Spójrz na dole, masz wysepkę. Nie?
Mhm.
Dojeżdżamy do jej krańca i musimy dać w prawo, a potem na jej jakby początku dajemy w lewo.
No, a dalej jaki indyk? A dalej za statuą, dosłownie na wysokości statuły w lewo, a potem na wysokości tej wysepki ostatniej w prawo.
Za statuą, tak.
Dobra.
Ale pożygam się zaraz.
O kurwa, co? No byliśmy na krańcu.
Co ty robisz?
Dobra.
Ruch tej wyspy jest idealnie na krawędzi.
No wiosłuj!
Teraz to krzyczysz, kurwa, na mnie.
No wiosłuj!
A ja? Po chuj mam wiosłować, jak tu wypadamy?
No kurwa!
No co, ty jesteś zjebany czy co?
Bo się musimy obrócić.
Jak obrócić? Co ty gadasz?
Na równo się musimy...
Teraz, teraz, teraz.
Kurwa.
O kurwa.
No.
Za wcześnie to robimy.
Czekaj, trzeba sprawdzić ten ostatni skręt.
Tak.
I tu...
Tu? Za wcześnie po prostu zrobiliśmy.
O. Dawaj.
Ty? O kurwa. O kurwa.
O kurwa. Czekaj.
Czekaj. Teraz.
Teraz. O kurwa.
O kurwa. Wiosło, wiosło. O kurwa.
O. Dobra. A jak jest checkpoint, to wiem. Czekaj, muszę ściszyć trochę tę muzykę. Co?
O kurwa, odwrotne sterowanie teraz jest.
O. Ja pierdolę. To ja pierwszy. O kurwa. Dobra, już wiadomo, jak to działa. Dobra, to proste.
Nie no, nie.
To proste.
Niedobrze mi się robi nad tą lawą. Odbij trochę może, co?
O kurwa. Oj! Odwrócone sterowanie!
A, czekaj. 146 śmierci już?
Spokojnie, to jest dobry wynik. Mamon miałby więcej. Nie! Co ty zrobiłeś, ty trollu? Masz jakiś zakład?
Pamiętasz?
Im więcej śmierci, tym więcej donate'a?
Ta. O kurwa, nie.
No!
A, czekaj, kurwa, mi się pierdoli we łbie.
Nie. Nie no, co ty robisz, no? No nie wierzę, że ty to robisz...
No pierdoli mi się we łbie, jestem zaprogramowany, ja daję to w lewo.
Ty to robisz specjalnie. To jest tak prosty etap, kurwa.
No kurwa, bo ty
No, no co ty robisz? No, no nie, kurwa!
nie klikasz, ja już kurwa ten.
No, bo ja wiem, kurwa, kiedy skręcić, żebyś nie miał za mocno. No, skręcasz czy nie skręcasz?
Ja mam w prawo. A, no ta, dobra, kurwa, no pierdoli mi się we łbie, no mu.
No Oh.
Prawo, w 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 prawo.
Teraz ja.
Bo ja?
No kurwa no! No nie wytrzymam z tobą, no! To jest tak proste. To jest najprostszy etap, jaki tu był, no.
Ale nie rozumiesz, że mi się pierdoli we łbie?
Kurwa no. Nie, nie, dobra, nie.
A kurwa, no nie wiem, bo ja myślę, że wlatujemy i we łbie mi się ten pierdoli.
Dobra, lecimy prosto na checkpoint, nic nie klikaj. Dobra.
No nie wiem.
Jest? Jest, dobra. Dawaj.
O kurwa.
No i...
No padluj!
Oj kurwa, siema drapieżny, jak tam było na apelu? Niezła giera, no. Idzie ciężko. Ale zobacz, jak daleko już jesteśmy.
Padluj, padluj!
Kurwa, jak to wykręcić to ostatnie?
Kurwa.
Tam muszę w chuj maszować, a ty musisz wyprostować.
Nie wiem.
Oj chuj.
Maszuj, no maszuj.
No nic by to nie dało, wcześniej robiliśmy tak 3 razy.
Ja pierdolę, patrz, patrz, stań bokiem i maszuj do przodu. Patrz, polecimy kurwa w przód.
Ale kurwa, przed chwilą 3 razy w ten sam sposób się wyjebaliśmy, że wyjebaliśmy się w ten kamień.
Nie rozumiem, żeby nas na środku trzy. No bo nie kręcisz, kurwa, bo nie kręcisz, nie kręcisz, kurwa.
Nawet jak wiosłowałem do przodu, nawet jak wiosłowałem do przodu, rozumiesz? Będziesz to montował, to będziesz widział.
O, teraz wiem.
Padluj, padluj! Nic nie rób. I do checkpointa. Nic tu nie ma, tak? Nie ma.
Jak najgorsze, przeszliśmy ten poziom.
Co to kurwa? Aha. Trzeba szybciej. O kurwa! Co to? Flappy Bird. Tylko bokiem.
No, ty. Komentator nawet powiedział.
No, co tu odpierdalasz? Musimy tak jeden po jeden, tak wiesz. Czekaj, tu skinek, tu skinek!
To kosteczkę, co?
Dobra.
Uuu.
O kurwa, nie wiem, czemu to jest takie długie. Czekaj, czekaj, czekaj! W dół trzeba. Kurwa.
O kur... O tu w dół chyba.
A tu nie powinniśmy na łódce? Za wysoko, nic nie widzę. Powoli, powoli, powoli.
Nie też.
Kurwa. My tu na łódce już powinniśmy być.
Kur...
Ale mamy łódkę, ty. O. No. Nie w lewo, kurwa. Zobacz, ile jeszcze zapasu jest. I tu na wodę. No. Dobra.
O. Dobra, to my potrafiliśmy utrudnić sobie jak zwykle.
Ukończ park, ty pierwszy etap skończony.